Produkcja, która pochłonęła 100 milionów dolarów i ma oczekiwania zarobienia 3 razy więcej globalnie. Naprawdę nieprzeciętna gama aktorska oraz fakt, że fani czekali na nowy film z serii opowiadań autorstwa Suzanne Collins ponad 8 lat. W miniony piątek, 17 listopada 2023 roku miałem przyjemność obejrzeć premierowe wydanie kolejnej części z sagi Igrzysk Śmierci. Prequel ma tytuł Ballada Ptaków i Węży. Początkowo nie mieliśmy w planach nagrywać na ten temat słuchowiska, natomiast ze względu na wyjątkowo pozytywnie zaskoczenie samą produkcją, mam zamiar zebrać wszystkie swoje myśli i stworzyć takie krótkie podsumowanie na temat samego filmu. Bez zbędnego przedłużania, witajcie w Zagubionych w Popkulturze, a ja zapraszam Was do słuchania. Postaram się, aby w trakcie tych moich przemyśleń nie wchodzić za bardzo w szczegóły filmu, przypadkiem, żeby czegoś nie zaspoilerować, dlatego będę starał się mówić bardziej ogólnie niż konkretnie. Cała historia filmu odbywa się podczas 10. Igrzysk Śmierci, kiedy to Cornelius Snow ma szansę na zdobycie prestiżowego stypendium, które zagwarantuje mu naukę na wymarzonym uniwersytecie w Kapitolu. Jednak, żeby właśnie takie stypendium dostać, musi on współpracować z jedną z osób, która jest wybrana do udziału w trakcie Igrzysk Śmierci. Rolę naszego głównego bohatera odgrywa nie kto inny jak Tom Blyth, który wyjątkowo dobrze wygląda w swojej roli, bardzo dobrze prezentuje się jako Cornelius Snow. Jednak, tak jak wcześniej wspomniałem, jeśli chodzi o gamę aktorską, to nie są jedyni aktorzy, którzy tutaj występują, a znaliśmy ich wcześniej. Zacznę może od Jasona Schwartzmana, którego dosłownie niedawno widzieliśmy w filmie Wesa Andersona pod tytułem Asteroid City. Ma on tutaj rolę raczej drugoplanową, ponieważ jest on tylko prezenterem telewizyjnym, który tak naprawdę prezentuje całe igrzyska, jest takim naszym przewodnikiem po tak zwanej zabawie w Kapitolu, tak? I nie ma on bardzo znaczącej roli, pojawia się on tylko chwilowo i jest to raczej rola komediowa niż jakaś faktycznie znacząca. Nie zmienia to faktu, że Jason Schwartzman nie zawodzi i odgrywa swoją rolę dobrze. Mamy tutaj także Violę Davis, o której warto wspomnieć, bo ona jednak jest tutaj postacią kluczową, bym powiedział. Jest ona przewodnikiem igrzysk, można tak to nazwać, organizatorką igrzysk. W tej chwili jest takim prezydentem całej tej igrzyskowej afery. Ona wymyśla kto, kiedy, z kim, jak i gdzie, dlaczego i w jaki sposób, można tak to powiedzieć. Podejmuje ona dość radykalne decyzje, podejmuje ona nowe decyzje i w pewnym momencie, tak jak można się domyśleć, współpracuje z naszym głównym bohaterem Corneliusem Snowem. Osobiście powiem, że przed filmem nawet nie sprawdziłem gamy aktorskiej i byłem bardzo zaskoczony, kiedy ją tutaj zobaczyłem. Jednak tak samo byłem zaskoczony, kiedy zobaczyłem Petera Dinklage'a.
którego dawno nie widziałem na ekranie filmowym, nie miałem go okazji nigdzie widzieć. Natomiast gra on tutaj naszego dziekana, który z początku informuje widzów, że nie jest zbytnio, jakby to powiedzieć, nie jest on lubiany przez innych studentów, ale on sam nie za bardzo przepada za naszym głównym bohaterem, tak można lekko ująć. Nie jest jego droga też usłana różami, natomiast nie pomaga on Corneliusowi w żadnym stopniu, więc raczej nawet powiedziałbym przeciwnie, robi wszystko, żeby Cornelius tego stypendium nie zdobył. Tak jak dowiadujemy się w trakcie trwania filmu, jest on także jedną z osób, która to stypendium przyznaje, więc Cornelius nie może zbytnio z naszym dziekanem zadzierać. Jednak przechodząc do prawdopodobnie naszej głównej roli kobiecej, mamy Rachel Zegler, którą widzieliśmy ostatnio w West Side Story. Jest to postać odegrana fenomenalnie, bym powiedział, tak jak można zrozumieć po tytule, który brzmi Ballada ptaków i węży. Będzie tutaj jakiś motyw śpiewany. Właśnie ta bohaterka jest osobą, która zaopatruje nas w piękne pokłady swojego talentu artystycznego i raz na jakiś czas dzięki niej możemy usłyszeć, jak pięknie śpiewa. Jest ona uczestniczką Igrzysk Głodowych i właśnie jej będzie pomagał nasz główny bohater Cornelius Snow. Jednak jeśli chodzi o głównych bohaterów, warto tutaj jeszcze wymienić jednego aktora, przynajmniej według mnie, na którego warto zwrócić uwagę. Jest to Josh Andres Rivera, który gra przyjaciela Corneliusa Snowa, który także bierze udział w konkursie na prestiżową nagrodę stypendium. Jednak on jest tutaj raczej w roli takiego pacyfisty, który nie zgadza się na powstawanie tego typu igrzysk śmierci, jest z tego zdecydowanie przeciwny. Podejmuje on wiele radykalnych decyzji, jednak nie będę tutaj, tak jak już wcześniej mówiłem, zgłębiać się w szczegóły, ponieważ chcę, żeby ta moja opinia była w miarę bezspoilerowa. Przede wszystkim, jakbym miał zacząć od tego, co chwalę. Chwalę szczerze scenografię. Scenografia była przygotowana fenomenalnie. Jeśli chodzi o jakieś pokoje, właśnie pokój na przykład w Violi Davis, która pracowała w takim swoim laboratorium, które miało bardzo dużą przestrzeń, było całe białe. Robiło to podziw i faktycznie fajnie, fajnie to wszystko działało w kinie na dużym ekranie. Jeśli chodzi o samą arenę igrzysk, różni się ona zdecydowanie od tej, którą widzimy w filmach z 2012 roku, ponieważ zamiast tam, o ile pamiętam, nasi bohaterowie toczyli walki w lesie, na jakimś większym polu. Tutaj natomiast walki odbywają się na takiej arenie, niczym koloseum rzymskie, tylko że widzowie są przed ekranami, a nie na trybunach.
Wszystko z tego, co sprawdziłem, właśnie takie na przykład kolosea, czy takie właśnie budynki jak to laboratorium, jak mieszkanie naszego głównego bohatera, czy uniwersytet, na którym miał studiować nasz główny bohater, w którym wykładał dziekan. Wszystkie te budynki zostały zbudowane specjalnie na produkcję tego filmu. Znajdują się one w Nowym Orleanie, co jest dla mnie bardzo zaskakujące, bo to jest dość rzadka sytuacja, jeśli chodzi o filmy, żeby budynki na potrzeby filmu faktycznie powstawały jako takie. I chciałbym właśnie szczególnie pochwalić za to scenarzystów, ponieważ jest to bardzo dobra robota, którą oni włożyli i przede wszystkim zwracając uwagę na techniczną część tego filmu, to jest duży, duży plus. Długość filmu to jest 2 godziny i 39 minut. Może się zdawać to trochę długo, ponieważ ostatnio jesteśmy świadkami długich filmów. Teraz za chwilę też w listopadzie będzie miał premierę film Napoleon Ridleya Scotta, który w wersji reżyserskiej ma trwać prawie 4 godziny. Jednak tutaj zdecydowanie te 2 godziny 40 minut mijają dość szybko. Tak jak pamiętam, w poprzednim odcinku byłem dość negatywnie nastawiony, jeśli chodziło o długość filmu Czas Krwawego Księżyca, że film mi się dłużył. Mówiłem, że już nie mogłem usiedzieć. Tak tutaj film jest troszeczkę krótszy, jednak trzymał mnie w fotelu i byłem naprawdę w 100% wklejony w fabułę i byłem naprawdę nią zainteresowany. Jedyne, co mógłbym tutaj skrytykować, to jest podzielenie filmu na 3 części, ponieważ nie rozumiem, w jakim celu powstał taki zabieg. Nie do końca jestem w stanie wytłumaczyć po co, dlaczego. Jednak no to była jakaś wola autorów, nie mnie w to wnikać, ja mogę to jedynie ocenić. Jednak jeśli chodzi o właśnie długość całego filmu, 2 godziny 39 minut, jestem w stanie powiedzieć, że jakby to powiedzieć, historia mi się nie dłużyła. Chyba tyle wyjdzie najlepiej. Co bym mógł jednak skrytykować? Porównując sobie to do filmu w 2012 roku, obejrzałem właśnie niedawno zwiastun do poprzednich części i planuję sobie zrobić rewatch wszystkich 4 części, które powstały. Natomiast co rzuciło mi się bardzo w oczy, co rzucało mi się w trakcie filmu także, że w tym 2012 roku używany jest green screen na dużą skalę, co jest na tamte czasy dość normalne. I jest to green screen widoczny, widać, że to tło jest naprawdę takie sztuczne. Natomiast minęło 10 lat, postęp jakiś graficzny, artystyczny, techniczny był obecny na świecie i jakoś w tym filmie tego nie było czuć, ponieważ takie efekty specjalne na bliższym ekranie, na bliższym planie były jeszcze jakoś tak ładnie utrzymane, Do tego ciężko się jest przyczepić, tak te efekty na dalszym planie, przynajmniej dla mnie, patrząc od strony technicznej, gryzły się strasznie, ponieważ wyglądały one masakrycznie sztucznie. I jak na film o właśnie budżecie opiewającym około 100 milionów dolarów, to naprawdę nie był duży wysiłek, żeby to trochę poprawić, bo te efekty są na poziomie tego filmu sprzed 10 lat. Można by było powiedzieć, że wyjęli tła z filmu sprzed 2012 roku i wstawili do filmu tutaj, tak? I no powiem szczerze, no może normalnie to tam nie każdy może zwracać na to uwagę, a jednak jeśli pamiętam, kilka miesięcy temu miałem z Jędrkiem tutaj na kanale rozmowę na temat potencjalnej przyszłości Marvel Studios i właśnie krytykowaliśmy ich za używanie, notorycznie używanie zielonego ekranu. Tak tutaj myślę, że mogę spokojnie też powiedzieć, że zielony ekran był troszkę przesadzony. Można było się w tym wypadku postarać zdecydowanie bardziej, bo tak jak mówię, pierwszy plan był załatwiony pięknie, scenografia była super, zresztą scenariusz, do scenariusza też za chwilę przejdę, jednak scenografia była bardzo dobra i no niestety, ale te efekty specjalne na tle efektów z przodu wyglądały fatalnie. No więc to jest chyba tylko taka jedyna rzecz, do której mogę się tak mocniej przyczepić, jednak to bardzo gryzło się w oczy. Oprócz tego, jeśli chodzi o jakieś takie zdjęcia, na przykład mieliśmy sceny, które były na polu, nie na polu, idąc tam do rzeki, była taka jedna scena. Zdjęcia są super. Zdjęcia są bardzo ładne. Nie są wybitne, ale nie można się do nich przyczepić. Też sceny walk, czegokolwiek właśnie życia, ochoty, szans przeżycia na arenie też są bardzo ładnie pokazane sceny. No tutaj nie można się w żaden sposób do tego jakoś przyczepić, jednak nie można też tego nie wiadomo jak pochwalić, ponieważ nie było tutaj zbytnio chyba tego miejsca, żeby się popisać przy aktualnym scenariuszu, który, tak pięknie przechodząc gładziutko do scenariusza, był naprawdę w porządku. Jeśli chodzi o adaptację książek, słyszałem o wielu adaptacjach, które były złe, a tutaj z tego, co też czytam po komentarzach w internecie, ponieważ ja sam nie przeczytałem tej książki, adaptacja książki się zdecydowanie udała, nic nie zostało pominięte, nic nie zostało dodane zbytnio i jest to bardzo satysfakcjonująca adaptacja, dlatego sugerując się wczesnymi dość ocenami krytyków, ponieważ minęły 2 dni od premiery filmu i ludzi w internecie, to można powiedzieć, że scenariusz został odegrany na tip-top. Jednak z perspektywy osoby, która historii wcześniej nie czytała, uważam, że scenariusz jest naprawdę ciekawy i warty obejrzenia.
Podsumowując, tak jak zapowiedziałem, to będzie krótki film, podsumowując całą produkcję, nie miałem praktycznie żadnych oczekiwań, spodziewałem się czegoś o wiele gorszego, powiem szczerze, bo nieraz mamy do czynienia w tym roku z filmami, które są odgrzewanymi kotletami, wychodzą raz lepiej, raz gorzej. Myślałem, że jednak ten film wyjdzie raz gorzej, dodając fakt, że nigdy jakoś nie byłem fanem serii Igrzysk Śmierci, jednak ten film zdecydowanie do rewatcha takiej całej historii zachęca i jest to bardzo fajne z mojej strony, tak, że można z powrotem wrócić na chwilę do tego 2012 i obejrzeć wszystkie filmy naraz. I na pewno to zrobię, bo sama historia Corneliusa Snowa uważam, że miała naprawdę bardzo dobry wydźwięk i uważam, że wszystko było odegrane na 10 na 10, tak może powiem. Jednak jeśli miałbym podsumować cały film, to tak tym razem tak na serio, polecam wam na to iść i jeśli możecie, to zobaczcie film na wielkim ekranie, bo tak jak wiele różnych filmów, ten działa zdecydowanie lepiej niż będzie działał na małym ekranie. Będzie na pewno działał w kinie lepiej niż by działał na małym ekranie. Słowem zakończenia jeszcze chciałem was zaprosić, ponieważ prawdę powiedziawszy dzisiaj mieliśmy nagrywać też inny film o innej tematyce, jednak troszkę nam się plany rozjechały, więc zapraszam was do naszego kanału prawdopodobnie na środę, czwartek, ewentualnie znowu na sobotę, niedzielę. Obiecany FNAF film będzie recenzowany, tym razem na poważnie, nie tak jak w ostatnim naszym filmie. Będziemy robili recenzję długo wyczekiwanego przez nas FNAF film. No i mam nadzieję, że dołączycie do nas wtedy i ocenicie naszą pracę. A teraz, żegnając się już tak na poważnie, dziękuję Państwu za wysłuchanie mojego słuchowiska. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie Waszą reakcję w komentarzu na YouTubie, ewentualnie napiszcie do nas na Instagramie i widzimy się w kolejnym odcinku już niedługo. Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie i życzę miłego wieczoru, miłego poranka, miłego dnia. Na razie.